Spoiler alert! To nie jest scam. Sytuacja na rynku kart graficznych jest jaka jest, aczkolwiek trzeba przyznać, że ostatnio się co nieco poprawiła. Nie jest jeszcze tak, jak powinno być, trochę do tego brakuje, no ale jeżeli ktoś z Was chciał sobie złożyć komputer przez cały ostatni rok, to miał niemały problem. I w zasadzie im bardziej budżetowy zestaw chcieliśmy złożyć, tym ten problem był większy. A dla przykładu komputer z GTX 1650, który w 2021 roku kosztował około 2,5 tysiąca złotych, jeszcze niedawno był o ponad połowę droższy. Ale co zrobić, gdy jest drogo? Co zrobić, żeby mieć w miarę taniego kompa, który pozwoli nam odpalić nowe gry? No możemy zacząć polować na jakieś promocje, albo ewentualnie wybrać kartę używaną, choć z nimi sytuacja wcale nie była lepsza. Czasami jednak warto zwrócić uwagę na pewne nie tak oczywiste oferty. Na oferty, które w pierwszej chwili możemy odrzucić, ale po takiej nieco głębszej analizie może okazać się, że karta graficzna, którą znaleźliśmy, będzie czymś absolutnie unikalnym na tle tego fatalnego roku na rynku GPU. Z tej strony Kei i zapraszam. Mam tutaj paczkę, która nie jest z Chin, która nie jest też z Polski i która zawiera w sobie pewną bardzo fajną, tanią kartę graficzną. I powiem szczerze, że jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało, czy to zadziała. To znaczy zadziałać na pewno zadziała, ale jak to będzie się dokładnie spisywało wydajnościowo, powinno się spisywać naprawdę bardzo dobrze. Co jest jeszcze ciekawsze, dostawa z zagranicy, a dokładnie ze Słowacji, była darmowa. Okej, tutaj widzę, że trochę oberwało, ale to na pewno nie w tym pudełku, tylko gdy było transportowane wcześniej. Ale zobaczymy. Nic więcej nie ma. Bo takich jeszcze nie widziałem, powiem szczerze. Dobra. Zobaczmy, co jest w tym moim nieco zmasakrowanym pudełku. No, według mnie się nic nie powinno z tym stać. Zobaczcie, tu jest normalnie nówka sztuka. No i tak, co to jest? To jest Radeon MI8 Instinct, albo raczej Instinct MI8. No ale to jest najciekawsze, co możecie zauważyć. No przecież tutaj nie ma żadnego złącza wideo. Jak to podłączyć do kompa, żeby to wyświetlało obraz? Otóż nie. O, proszę, namierzyło. No zobaczcie, to jest DisplayPort. A ja chyba teraz mówiłem cały czas i źle złapałem fokusa, <laughs> tak więc będę musiał tego materiału trochę wyciąć albo coś tutaj wstawię. Mniejsza o to. Jestem bardzo ciekaw, jak ta karta się sprawdzi, jakie będzie miała temperatury, co mi się uda z niej zrobić, uda się tutaj wymyślić, bo ja widziałem, co ludzie robili, ludzie ogólnie no, wycinali tutaj taką dziurę wielką w tej obudowie na wentylator i to jest oczywiście jak najbardziej sensowne, ale ja najpierw będę sprawdzał, co się stanie, jak tutaj zrobimy nawiew z jakiegoś wentylatora. W ogóle zobaczymy, jak w mojej dobrze wentylowanej obudowie ta karta sobie poradzi bez żadnych dodatków.
Bez żadnych dodatków.
No nie, to akurat nie jest niestety możliwe i w obciążeniu karta ta nie ma szans działać stabilnie bez dodatkowego układu chłodzenia. Tym bardziej, że ten Radeon throttluje już powyżej około 75 stopni, no i bez wentylatorów taką temperaturę osiągniemy w kilkadziesiąt sekund. Aby więc doprowadzić ją do stanu używalności, konieczne będą modyfikacje, ale zanim do tego przejdziemy, może po kolei, czyli co to właściwie za karta, I skąd ją mam? Samą kartę zakupiłem w specjalnej ofercie, która pojawiła się na Pepperze na początku lutego i zapłaciłem za nią niecałe 500 zł. Nie ukrywam, że na początku tylko zerknąłem, co to w ogóle jest i pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to brak jakiegokolwiek złącza wideo, a krypto nie kopię, więc taka grafika wydawała mi się totalnie zbędna. Po chwili jednak zauważyłem, że złącze rzeczywiście jest, ale tylko jedno i do tego ukryte, no a to z kolei skłoniło mnie do takiej krótkiej analizy, co można by z tym zrobić i czy w ogóle jest sens to zamawiać. No i tak też dochodzimy do tego, czym ta karta właściwie jest. To znaczy, tak jak chwilę wcześniej powiedziałem, wiecie już, że jest to AMD Radeon Instinct MI8. A więc nie jest to żaden chiński eksperyment, żadna podróba, jakich pełno można znaleźć na azjatyckich portalach, ani nic z tych rzeczy. To jest całkowicie normalna karta graficzna, tyle że nie przeznaczona na rynek konsumencki, a jest to GPU zaprojektowane z myślą o stacjach roboczych przeznaczonych do procesów uczenia maszynowego. Tak, to zdecydowanie brzmi na coś skomplikowanego, no i te Radeony z serii Instinct nie były przeznaczone do sprzedaży w normalnych sklepach. A tutaj znalazłem wam taki przykład serwera, w którym montowane były podobne karty z tej serii. No i teraz tak, model Instinct MI8 został wydany w połowie 2017 roku, ale nie oznacza to, że karta, którą otrzymałem, pochodzi z jakiegoś super starego kompa. Po pierwsze, jest to grafika odnowiona, tak zwany refurbish. To oznacza, że karta ta mogła być używana, ale też niekoniecznie. W teorii mogła być też naprawiana, ale też niekoniecznie. To, co na pewno było z tą kartą robione, to była sprawdzana i testowana, co mogą potwierdzać ślady na pinach. Jak jednak mogliście zobaczyć, karta była bardzo dobrze zapakowana, na pudełku była oficjalna plomba, a na samej karcie jeszcze nieściągnięta folia. Tak patrząc na to, co otrzymałem, to myślę, że jest to jedna ze sztuk, które nie zostały sprzedane i tak sobie od jakiegoś czasu krążą od dystrybutora do dystrybutora, aż w końcu ktoś zaoferował je w rozsądnych jak na dzisiejsze czasy pieniądzach. Tak naprawdę jest to grafika będąca czymś pomiędzy kartą nową a kartą używaną. W tym wypadku powiedziałbym, że zakupionemu przeze mnie Radeonowi jest znacznie bliżej do karty nowej, no tylko że starej, bo wydanej 5 lat temu. Ale co najważniejsze, było ich naprawdę sporo. Oferta, z której skorzystałem, wisiała przez około 3 tygodnie i widziałem, że sporo osób dodawało zdjęcia po swoich przeróbkach układu chłodzenia. Tak więc jeśli ktoś szukał taniej karty graficznej i trafił na tę promocję i miał jakiekolwiek pojęcie, co z tym można zrobić, no to była to naprawdę opłacalna grafika, której starczyło dla wielu. No ale przejdźmy do absolutnie najważniejszej kwestii. I jeżeli ten materiał ogląda jakiś stary komputerowy wyjadacz z bardzo dobrą pamięcią, to patrząc na specyfikację, może dostrzec wyjątkowe podobieństwo do innej karty graficznej AMD, która jest jeszcze starsza i wydana została w sierpniu 2015 roku. Mowa o Radeonie R9 Nano, czyli o mniejszym odpowiedniku R9 Fury, czyli jednocześnie o jednej z topowych kart graficznych z tego właśnie okresu. No dobrze, ale jest rok 2022, więc na co taka karta graficzna może jeszcze się dzisiaj przydać? Wbrew pozorom okazuje się, że naprawdę może. Zanim jednak pokażę wam, co ta karta potrafi, no trzeba ją trochę stuningować, więc zabierzmy się do roboty.
Niestety sprawa nie jest taka prosta, jak może się wydawać, ponieważ po zdemontowaniu pierwszej części obudowy okazuje się, że cały radiator jest zabudowany, więc montaż jakiegokolwiek wentylatora mija się tutaj z celem. Najpierw trzeba coś z tym zrobić, a dokładnie to trzeba pozbyć się sporej części aluminium, co bez odpowiednich narzędzi będzie dosyć drastyczne. Efekt tego działania może wyglądać niepokojąco, ale uwierzcie mi, że karcie graficznej nic nie jest. A dzięki temu zabiegowi powietrze dostanie się tam, gdzie powinno. Uprzedzając ewentualne pytania, montaż zwykłego wentylatora z boku karty, czyli z tej strony, nic w zasadzie nie zmieni i grafika nadal będzie się przegrzewać. No chyba że zamontujemy wentylator lub wentylatory laptopowe, a widziałem, że niektórzy właściciele tego Radeona się na to zdecydowali i pisali, że działa. Ja jednak tego nie testowałem i jak większość zdecydowałem się na usunięcie właśnie tej górnej, zabudowanej fabrycznie części radiatora. Gdy to już za nami, to wypadałoby dostać się do wyjścia wideo, aczkolwiek to już jest sprawa znacznie prostsza, choć w tym wypadku konieczne już będzie skorzystanie z piłki do metalu, a wycięcie odpowiedniego otworu zajmie dosłownie kilka minut. Tutaj pojawia się jednak pewna ważna kwestia, ponieważ jako że gniazdo DisplayPort nie jest dodatkowo przykręcone do śledzia, to kabel powinniśmy wpinać wyjątkowo delikatnie. Następnie czysto profilaktycznie postanowiłem wymienić fabrycznie nałożoną pastę i termopady, choć jako że, tak jak wspominałem, karta była odnawiana, to bardzo możliwe, że taka operacja była przeprowadzona stosunkowo niedawno. No i teraz pozostaje tak naprawdę kwestia mocowania wentylatora lub wentylatorów. Większość projektów, które widziałem, opierała się na jednym wentylatorze 92 mm, natomiast ja zdecydowałem się na dwa ciche wentylatory Arctic 80 mm 3000 RPM, za które zapłaciłem 55 zł. Czyli w zasadzie finalny koszt naszej karty graficznej to około 550 zł razem z wentylatorami. Okej, ale teraz kwestia, jak je przymocować. Mój brat powiedział, żebym się z tym nie babrał i przymocował to tak, żeby się trzymało. I normalnie tak bym pewnie zrobił. Gdybym tę kartę montował w jakimś tanim pececie, do tego ze starszymi komponentami, no to kleiłbym to jakąś taśmą i by styknęło. No ale w moim komputerze, który dopiero co składałem, no nie wypada, żeby taką kartę zamontować. Fakt, że już mocno ją zniszczyłem, ale miałem w głowie jakiś plan, aby wyglądała bardziej cywilizowanie, co oznaczało niestety ponowne użycie piły, a także wiertarki. I z oryginalnej obudowy, którą widzieliście wcześniej, zostało tyle. Dwa małe kawałki metalu z sześcioma otworami. Od razu mówię, że nie polecam robić czegoś takiego bez imadła, bo niestety obudowa jest dosyć solidna i cięcie tego w rękach, no można sobie wyobrazić, jak wyglądało.
All right, let me know when I get all the way through. Okie dokie.
Na szczęście wszystko udało się bez odniesienia większych obrażeń, a złożona karta wygląda ok, ale uznałem, że może wyglądać lepiej, a w tym celu wykorzystam czarne Legosy, które posiadam jeszcze z czasu komputera w obudowie z Lego. I tak też przed Wami oficjalnie mój pierwszy projekt chłodzenia karty graficznej. KEIS Radeon R9 Nano Arctic Dual Fan Super Silent Force of Turbo Triceratops Elite Edition. No i nie pozostaje nic innego jak sprawdzić wydajność mojego Radeona w grach. A więc niby taka leciwa karta graficzna, która kosztowała mnie w sumie 550 zł, a pod względem wydajności jest niedaleko laptopowej 3050. A takie porównanie mam akurat dlatego, że najwięcej testuję właśnie laptopów. Jednocześnie ten Radeon jest lepszy o jakieś 25% od GTX 1650, który wciąż jest jedną z popularniejszych budżetowych kart graficznych, a który dostępny jest obecnie za 1100-1200 zł. Gdyby porównać tą R9 Nano do czegoś nowszego, to oferuje on wydajność bardzo bliską wydanemu niedawno Radeonowi RX 6500 XT. Oczywiście biorąc pod uwagę jego pełną, tą wyższą wydajność na interfejsie PCI Express 4.0 i który ostatnio dostępny jest w cenie podobnej do wspomnianego przed chwilą GTX-a. No ale co z temperaturami i co z hałasem generowanym przez ten customowy układ chłodzenia Arctic Dual Fan Super Silent Force of Turbo Triceratops Elite Edition? W większości gier temperatury oscylowały w granicy 65-70 stopni, a jedynym wyjątkiem był Fortnite, gdzie Radeon potrafił osiągnąć maksymalnie 73 stopnie. Natomiast po przeprowadzeniu undervoltingu, zgodnie z wartościami sprawdzonymi w przypadku właściwego modelu R9 Nano, temperatury karty będą nawet 5 stopni niższe. Jeżeli chodzi o szum wentylatorów, to w odległości 40 cm z boku obudowy jest to 46 dB, Czyli jak najbardziej akceptowalna wartość, choć dodam, że karta ma wyjątkowo głośne cewki. Najbardziej są one słyszalne w obciążeniu, ale ich hałas zawiera się oczywiście w pomiarze głośności i to nie jest tak, że cewki były głośniejsze niż szum wentylatorów. Mimo wszystko dało się ten dźwięk wyraźnie rozróżnić. No i w kontekście hałasu warto pamiętać, że mówimy wyłącznie o obciążeniu i ustawieniu wentylatorów na pełnych obrotach, ponieważ w takim codziennym użytku karta będzie cicha. No właśnie, ale jak ja tymi wentylatorami sterowałem? Żeby podpiąć wentylatory, konieczna będzie specjalna przejściówka, którą w naszych sklepach dostać jest niezwykle trudno, w związku z czym musiałem zamówić ją z AliExpress za 20 zł. Ta przejściówka nie jest jednak niezbędna, ponieważ wentylatory możemy wpiąć bezpośrednio do płyty głównej i zarządzać ich prędkościami albo z poziomu BIOSu, albo z poziomu specjalnego programu, który oferuje nam producent. W tym wypadku korzystałem z oprogramowania Gigabyte, które umożliwia sterowanie wszystkimi wentylatorami w obudowie z poziomu Windowsa. To rozwiązanie ma jednak swoje wady, ponieważ o ile możemy sterować obrotami, to nie możemy sterować obrotami względem temperatury GPU. No bo powinno być tak, że im karta cieplejsza, to wentylatory przyspieszają. Tak więc zanim zamówiłem odpowiednią przejściówkę, na pulpicie pracowały one na bardzo niskich obrotach, natomiast jak chciałem odpalić grę, no to trzeba było włączyć maksymalne obroty w aplikacji. A gdy przejściówka z Chin już do mnie dotarła, no to sprawa stała się o wiele prostsza, bo wtedy można stworzyć sobie krzywą wentylatorów w programie MSI Afterburner i synchronizować prędkość obrotów z temperaturą karty. Czyli podsumowując ten deal, tę kartę graficzną za 5 stów, wentylatory za 5 dyszek i przejściówkę za 2 dyszki. No, przy dzisiejszych cenach kart graficznych wygląda to na naprawdę świetny zakup. Co najmniej dwa razy lepszy niż fabrycznie nowe karty graficzne, które są aktualnie dostępne na rynku, a nie zapominajmy o ostatnich obniżkach, bo gdyby nie one, to gdyby wtedy porównać zakup tego Radeona do cen GTX 1650 z całego ostatniego roku, to wydajniejszy R9 Nano był nawet trzykrotnie tańszy. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym projekcie karty w komentarzach, a my widzimy się za kilka dni. Do zobaczenia.